Więc tak, ja będę powoli znikał z przestrzeni cyfrowej. Miło było się z wszystkimi zobaczyć. Mam nadzieję, że coś pomogłem. Mam nadzieję, że nie przeszkadzałem za bardzo. A mam nadzieję, jeżeli przeszkadzałem kurwom, to się bardzo cieszę. I tak, no. Dzisiaj to jest w sumie chyba już moje ostatnie takie wideo, ale nie przejmujcie się. Może pojawię się z powrotem, bo jak zauważyć można, parcie na szkło mam dosyć potężne, ale tylko jak w pewnych określonych stanach. Nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć, bo już powiedziałem, co wiedziałem. Wszystko, co powiedziałem, jest na moim Facebooku Gruby Groovy. Można sobie znaleźć. Ja już tam chyba nie będę. Także ten. Trzymajcie się ciepło. Miło było dla was trochę powystępować. Miło było z was wszystkich poznać, zobaczyć, usłyszeć. Niestety nie dotknąć. No ale trudno, no. Może następnym razem. Niech umysł ma was w opiece. Pozdrawiam.